Witam dzisiaj z Doliny Izrael. Wiecie, co to za drzewo? Ma takie liście. Wiecie? Nie? A teraz... Oho, jaki piękny. Wiecie już, co to jest? Tutaj trafiłam na morwę czarną. Jeszcze dużo owoców niedojrzałych. Ale w Izraelu można znaleźć także jeszcze morwę białą. Czas jej owocowania już minął. Czarna tutaj, akuratnie ta ma jeszcze sporo owoców. Jak chcecie poznać trochę więcej przyrody Izraela, zapraszam.